Wychowawcą klasy pierwszej A zostaje pani Frucikowska.
No nie, gorzej nie mogliśmy trafić.
Skąd wiesz, przecież jeszcze jej nie znasz.
Bo mam siostrę w klasie maturalnej.
A.
Mówię ci, Frucikowska to jest najgorsza menda.
Wygląda na miłą.
Mhm, pogadamy po tygodniu.
Węcławiak?
Jestem.
Czy ty nie masz przypadkiem siostry starszej?
Tak, ja mam siostrę w klasie maturalnej. Już wszyscy wiemy.
Darię!
No właśnie.
Wybacz, jakby mi się Daria czasem do ciebie wymknęło.
Żaden problem. No i już mam fory do końca roku. Ej, idziesz ze mną do łazienki? Na końcu korytarza idziesz po prawej, schodami na dół. Ej, dobra, ja wiem, gdzie jest łazienka. Pytam tylko, czy chcesz iść ze mną. Aha. No spoko, mogę iść. Tylko nie wchodź do środkowej kabiny, bo tu nigdy nie ma papieru. Przecież to nasz pierwszy dzień, skąd wiesz, że niby nie ma papieru? A no tak. Ej, ale tak patrzę, że jest papier. Nie no, nie ma, moja siostra wie lepiej. Nie no, jest. Mówię ci, że nigdy nie ma papieru w tej kabinie. Przecież mam oczy, tu jest papier. Moja starsza siostra zna tę szkołę jak własną kieszeń. To może jej się pomyliło i we własnej kieszeni nie ma papieru, ale tu jest papier. Nie, wiesz co, dziwna jesteś. Po prostu lepiej doinformowana.